Dzień dobry i cześć. No i przyszło nam się policzyć. I dzisiaj odliczymy sobie od jednego do dziesięciu, albowiem uznajmy to za właśnie odliczanie do ostatniej lekcji tego cyklu. Weźmiemy sobie dzisiaj na warsztat cyfry od jednego do dziewięciu. Tak więc odliczamy. Cyfra numer dwa. Zaczynamy z poziomu, o ile przyjmiemy sobie tutaj podziałkę od jednego do pięciu, trzy, cztery, pięć. No zaczynamy z poziomu czwartego. Pogrubimy sobie kontury. Tak, w nawiązaniu do tego, w nawiązaniu do cyfry jeden, która, jak Państwo zauważyli pewnie, narodziła się z kleksu. <laughs> Tak, dwójka. Cyfra numer trzy, z poziomu też czwartego. Poprawiam i akcentuję charakterystyczną kropą. trzy. Kolejna cyfra cztery. Ten kształt już taki niespotykany w, przy naszym takim powszednim pisaniu tej cyfry. I już wyjaśniam, w czym rzecz. Pewnie pamiętacie ten rodzaj czwórki z klas szkoły podstawowej, chociażby do tych wczesnych klas szkół, szkoły podstawowej, nauczania początkowego, kiedy takie krzesełeczka stawialiśmy w zeszycie w trzy linie. I cyfra numer pięć.
Ja tutaj poprawię troszeczkę kształt tego brzusz, brzuśca i poprzeczka na poziomie numer pięć. O, coś pióro dzisiaj się niedobrze prowadzi, ale kontynuujemy. Szóstka. Stawiamy kropę i zaczynamy. Kropa nam wyznacza maksymalną szerokość tej litery automatycznie. Tak. Poprawiam w celu pogrubienia i kontynuuję od środka, z poziomu drugiego. Super nam wyszło. Dorodny brzusiec. Z takim bardzo widocznym kontrastem w szerokości linii. Odliczamy dalej. siedem. I siódemkę wykończamy, akcentując to wykończenie ścięciem. O. I dalej. osiem. Dobra, pogrubimy. I dopiszemy pozostałe dwa brzuśce do ósemki i analogiczny z tej strony. Tak. No i ładnie nam się zaprezentował kolor atramentu. osiem i dziewięć. <clears throat> Proponuję zacząć z poziomu piątego, wyznaczając połowę szerokości tej litery. I tak, w kierunku, w lewym kierunku. Tak. Główny brzusiec. I z tego samego miejsca, z którego zaczynaliśmy, kontynuujemy pisanie.
Stawiamy kropę i <clears throat> pogrubiamy. Pogrubiamy w ten oto sposób. dziewięć. No i kropką nad i, strzałem w dziesiątkę, czy jak tam sobie uważacie, będzie cyfra, będzie liczba dziesięć. I zero, które będzie się składało z prawie symetrycznych dwóch brzuśców. Też podobnie jak w przypadku liczby dziewięć dzielimy sobie na pół tę literę i z jednej strony mamy jeden brzusiec, którego kontur poprawiamy. Tak. I napełnimy atrament i kontynuujemy ten drugi brzusiec. W ten oto sposób. No dobrze, policzyliśmy się, tak więc w niedzielę spotykamy się na e, ostatniej lekcji. I mówię to z wielkim, wielkim smutkiem. Dzięki za dzisiaj. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.